Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj taka szlifierka Pegasus, kabel już obcięty. Kto oglądał short, to widział. Znaleziona na złomie. I w sumie dostałem ją za darmo. Trochę blachy, trochę aluminium. Zobaczymy, co jest w środku. I może uda się nam coś na tym zarobić. Zaraz sprawdzimy sobie wagę. Ona nie jest ciężka, ale dostałem za darmo, warto było wziąć.
No i dobra, dodrapaliśmy się do stojana. Trzeba sprawdzić, czy mamy miedź czy aluminium. Nie sprawdzałem jeszcze, co prawda. Jest miedziany. Jest bardzo dobrze. Więc teraz go w imadło, piłką go chlasnę. Chyba że wezmę tasak, ale już mam wszystkie wyszczerbione. Nie, piłką go chlasnę, później go wyciągnę. Poczyścimy i będzie po robocie. Wszystko już przygotowane. Zaraz będziemy się brać za ważenie. Kabelki zostają u mnie. Włącznika nie rozbierałem, też zostawię, bo działa najprawdopodobniej. A więc to zostaje u mnie. Waga wlatuje i zobaczymy, ile udało się pozyskać z tego kasy. No i dobra.
Waga włączona. 0,0. Pierwsze co, to puścimy sobie stal razem z wirnikiem. 2040. 80 groszy w tej chwili. Złoty 63. Rozbiórka bardzo przyjemna. Aluminium odlew w tej chwili 5,70 na Metaleo. 2,26. Niecałe 4 zł. I miedź mix 262 gramy. Miedź mix w tej chwili 30,50. Co nam daje 7,99. Łącznie 11 zł 88 groszy. Za chwilę pracy, moim zdaniem super. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Mam nadzieję, że wkrótce. Cześć!